Rybcium-Pypcium, witam. A, godzina piąta rano. Czerwcowy dzień. Niestety nie jestem w stanie wrzucać filmów z taką częstotliwością, jaką bym chciał. No ale nie ukrywam, że tych wypadów trochę było ostatnio. Tylko że były bardzo spontaniczne i bardzo krótkie. Ech, było parę fajnych nawet rybek, ale nie jestem w stanie tych filmów montować i obrabiać na bieżąco. Tak więc myślę, że ograniczę się do jakiegoś skrótu z każdej z tych wypraw. Zapraszam do obejrzenia skrótu, a jeśli czas mi w przyszłości pozwoli, to tych filmików będzie więcej i będą to filmiki na zasadzie jedna wyprawa, jeden film. Czas pokaże.
Ale ładny jest. Wracaj. Dobra. Czwarta rano z minutami. Jest bardzo ciepło, jakieś szesnaście stopni. I jeszcze słońce się nie wychyliło, więc mam nadzieję, że się załapię. Pora jeszcze na kleniową dogrywkę.
Bad things in the hotel. Be there for you. Bad things in the hotel for you. Oh, bad things in the hotel. Be there for you. Bad things in the hotel for you. Bad things in the hotel. Be there for you. Bad things in the hotel for you. Oh, bad things in the hotel. Be there for you.
Bad things in the hotel for you.
Jesteś. A jaki, a jaki wariat? A jaki wariat? Chodź, dobra, na windę. Nie, o, klenik coś sobie pojadł wcześniej. Zmykaj się, maluszku. Nie, nie, nie. Gdzie on jest? Ty jesteś, nie wpadł. O, proszę. Jest i klenik. trzydzieści jeden. trzydzieści dwa, przepraszam. No i tak to wygląda. Na pewno jeszcze będę wychodził wiele razy w tym roku. Ech, ale tak jak mówię, z częstotliwością filmów może różnie. Na pewno nie uda mi się tych filmów obrabiać na bieżąco, więc ewentualnie tak jak teraz będę wrzucał czasem jakiś skrót. Ale mimo wszystko wolę tak niż wcale. Zwłaszcza że trochę materiału mam nagranego i też szkoda by mi było po prostu to yy, zostawić odłogiem. Tak więc tyle.